Siema widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Natural. Dzisiaj znajdujemy się na Liar's Bar. Z niesamowitą ekipą jest nasza tutaj żonka Andrzej Wazon, witamy.
Hello.
Jest nasz dziadek tutaj Rychu.
No.
I Pevor Gay, witamy serdecznie widzowie.
Halo?
Zapraszamy na grę, jest to oczywiście chaos. Mam nadzieję, że uda się tutaj zdymać chłopaków i będzie zajebiście. Tylko musisz tam kliknąć, wiesz? Musisz kliknąć gotowy.
Nie wiem.
Gejsza! Jełopie!
A, sorry, sorry,
<laughs>
Kliknij gotowy i lecimy z tematem.
gejki.
Widzowie, ostatnio Dygasa się nie... Nie, ja chyba wygrałem jedną grę, ale Ciastko nie dał rady Dygasa chapnąć. Więc to mam nadzieję, że teraz da radę, tak? Nie będę machał kamerką, bo się pruliście o to ostatnio, ale będzie dobrze, tak? No dobra, łapkę w górę.
Ale nie, gdzie jest ciastko?
Rychu.
Kurwa, naprzeciwko mnie, zmieńcie te miejsca.
Rychu.
No.
Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba.
Rychu.
No.
Jebie ci z pyska, psie.
<laughs> Miły komentarz również mile widziany i do chłopaków bicie, tam też ciekawe.
Aha, jebać cię.
Oj, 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 ale tu jest.
Jaki to jest King's Table?
Ale tu jest dzida, tak.
A.
A tu można tylko po jednej, nie?
Tak, tak, tak.
Po jednej, po jednej.
Ale chujnia.
O, gość ma trzy kingi.
King.
Mama, no.
<laughs> Ale Pevor jest robiony, człowieku. Pevora to też tak dymam na tej grze.
Liar.
Ja cię kręcę.
No kurwo jebana, chciałem ci chaosa rzucić.
Co ja to... <laughs> Ej, spoko, ja i tak
Spoko, ja miałem trzy damy, więc...
Ej.
miałem dwa króle, ale mówię,
Ej.
You are a
sprawdzę psa, nie?
To ja
Ja chciałem
liar, just like
przypchałem.
chaosa mu rzucić już.
she was.
<laughs> Nie, ja, a wiesz co?
No nie strzelaj we mnie, pedofilu.
Szczerze, ja nie chciałem.
Dawaj go, knurze!
<laughs> Ja nie chciałem cię sprawdzić, nie? Przez przypadek kliknąłem.
Ej, a jak gadamy w grze na V, to rusza mi morda się?
To gadaj coś.
Halo, halo.
No, rusza się, rusza się.
Tak, tak, tak.
Śmierdzielu. No jemu powinniśmy w grze gadać, nie?
No dobra, no to będziemy gadać już w następnym odcinku kiedyś.
Fiński ryj. Nie, nie będziemy.
W następnym odcinku to ci pacha dziewa.
Aha, o kurde.
Queen. Ole mam...
Queen.
Ooo.
O, teraz też jest
Liar.
Ej, no.
Co za śmieć!
<laughs> Teraz
<laughs>
Co za śmieć!
też jest kot, no.
Ej, no miałem kurde królową i miałem Jokera i się
Ale kurwa, jest, aż kurwa, wypierdalaj.
Ja miałem chaosa, człowieku.
Niesamowite.
Wypierdalaj.
Byczka, byczka, stary byczka, no.
Świnie, świnie, bo ta świnia przeżyje wszystko. O.
<laughs> I psa szczropał.
Dygas, ty się ode mnie odpierdol, kurwa. Masz jakiś kompleks, czy o chuj
Nie
Zawstrzela.
chodzi?
mogę cię sprawdzać, ani ty mnie, no to kurwa będę cię jebał, człowieku.
No ale to w next gierce cię zdymam, kurwa, jak cweluszka i tyle, no.
Tak, <laughs> proszę cię, ciastko, proszę cię.
O kurde.
Queen.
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 Pevor może mi robić lachę, to jest oficjalne!
Queen.
<laughs> To jest chamskie, nie, teraz.
To jest statement, no.
Queen.
Ale o co ci chodzi? Ja mam swój tutaj game sense.
No dawaj, co nie chodzi, stary. No dawaj, co nie chodzi.
Queen.
Ktoś tutaj tak w kulki leci teraz.
Queen.
Leci to, no.
No da.
Queen.
Ciekawe kto, ciekawe kto.
<laughs> No
Ciekawe kto. Dobra,
Queen.
to.
psiaku, trzymaj się.
Liar.
<laughs> Jebany jełopek.
<laughs>
Mogę sprawdzać wcześniej, bo ja miałem 3 damy, kurwa.
No ja miałem dwie.
Nie, bo ja miałem jedną.
<laughs>
Well, ain't my first rodeo.
Haha, i 300 przefilowałeś, tak?
Miałem Jokera zamiast damy, no.
Huh.
Dwa króle.
To wazon nic nie miał.
Ja nic nie miałem, no.
<laughs>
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 Bardzo tam robił jak dzieciaczka, Peworusa, jak dzieciaczka.
Pevor jest taki osrany mnie sprawdzić, człowieku.
No Pevora robi, no.
Bo ja nie muszę cię sprawdzać, stary.
Pirate Swap jest to strona do wymiany skinów z CS. Znudziły Ci się stare skiny, albo masz skiny, którymi już nie grasz. Za pomocą Pirate Swap możesz natychmiastowo i bezpiecznie wymienić swoje skiny na inne. Już po paru kliknięciach możesz cieszyć się nowym skinem w EQ. Dodatkowo, jeśli brakuje Ci budżetu do Twojego ulubionego skina, możesz również doładować konto używając sposobów takich jak Visa, Skrill, Blik, Bank, PayPal lub cryptocurrency. A co najlepsze, używając kodu NATURALEK dostaniesz 35% bonusu przy każdym doładowaniu. Głupi jest ten, kto nie skorzysta. Zapraszam na Pirate Swap.
Ale musisz, musisz.
Queen.
Nic nie muszę, nic nie muszę.
O kur...
Dobra, od teraz celuję w Pevora, nie w Rysza.
Queen.
Dobra.
Dobra.
Queen.
<laughs> Na pewno!
Queen.
Na pewno!
Ale wały tam poszły.
Liar.
<laughs>
Pu, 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 pu.
Wiedziałem, że dobrze teraz dał.
O.
A ja dałem chaosa na początek, nie? Myślałem, że tylko sprawdzi, a tu ci heca, nie? Tu ci heca.
Stary, przecież ja cię czytam jak otwartą
Dygas macie w dupie.
This one's for you,
książkę.
Tu ci heca.
darling.
To tutaj dasz akurat gry.
Proszę, pewnie, proszę, nie zabij. Dobrze.
Close one.
Uff. Nie no, lubię, ja lubię tą grę, nie? <laughs> Tą grę lubię akurat.
Ja Rycha tak robię, że to koniec, nie? Mu <laughs> takie wały mu wciska, a on tam leci, nie?
<laughs> Ale Rychu tylko sprawdza, jak ja tam siedzę, wiadomo, nie?
Queen.
Tak.
Ta, jak chuj, no, wiadomo.
Wały jak chuj, no.
Wiadomo, wiadomo, Pevor, wiadomo, nie?
Queen.
Wiadomo.
Pevor wały, no. Wały jagiellońskie.
Tak, tak!
Liar.
Kurwa, Peworek, szybciej do ludzi, naprawdę, szybciej kurwa do ludzi.
<laughs>
No nie miałem nic, a Rychu by mnie sprawdził pewnie teraz, nie?
No tak myślałem, czy by nie
Ja
No,
sprawdził.
miałem
no, no.
Ain't the first time I've stared down death.
dwie damy i jokera, więc byłem safe, nie?
Mogłem króla przyfilować. O!
O, jaki...
Ale szybciutko wyjebałem peta z gierki, co? Szybciutko.
To teraz gra pomiędzy
No nic nie zrobiłeś, stary.
No jak nie?
kozakami,
Rzuciłem ci kartę, którą sprawdziłeś.
No mogłem nie sprawdzać.
pomiędzy kozakami.
To mogłeś nie sprawdzać.
Dlatego się sam porobiłem.
Ja cię wyruchałem jak śmiecia.
O kurde.
King.
King.
Tak, ale Rychu cię teraz będzie sprawdzał, masz jesteś...
On, nie no, kłamiesz. <laughs> Rychu!
Dawaj, Rychu, dawaj go!
Rysiula!
Liar.
Rychulec!
Natura sam się wypierdoli.
Jest!
<laughs> Ta świnia jest tak głupia, co ty robisz?
Jest!
<laughs>
<laughs>
No w sumie nie musiałem, ale...
Just another scarf with a
A leci, leci, leci,
Proszę, proszę,
collection.
leci.
nie, błagam, błagam, błagam. Dobrze.
Close one.
I fart.
Ile mam? Trójkę, tak?
Ty.
Trzy.
4.
O kurwa, to teraz to ja muszę uważać, widzowie, teraz to trzeba uważać.
Świnia przy życiu. Potężna świnio. Ej, a jak cię sprawdzę, a ty dasz dobrze, to możesz strzelać do ciastka? Strzelisz do niego?
Nie.
A to się pierdol, kurwa, śmieciu zajebany.
O kurde, ale kozak.
<laughs>
Będę cię jebał teraz.
Queen.
No, sprawdź, sprawdź, bo to chuj jest. Ej, to był fake naturalowy.
Liar.
Ja pierdolę, a ten debil to już kurwa przesadza, nie?
Dziwka jebana dygasowa.
I niech się wyjebie, kurwa.
No, niech padnie pies, niech padnie, bo to nie ma co.
Well, ain't my first rodeo.
Ej, dałeś fejkową, nie?
<laughs> Nie, ja miałem tego, chaosa i damy same.
Natural pierwszą.
Ja gówno miałem.
<laughs>
Ciastko od 7 gier nie sprawdził dobrze, tylko przypomnę.
Queen.
<laughs>
O kurde.
No i co ty zrobisz, kurwa?
Queen.
Co ty zrobisz, jełopku?
Rychu, sprawdź dobrze, no.
Mogę.
Teraz, teraz sprawdź.
Queen.
Mogę, stary, ja mam same dobre karty.
Liar.
Musiałem.
No
<laughs> Same
<laughs>
dziwka jebana dziwka!
dobre karty mam.
You are a liar, just like she was.
<laughs> I w Dygasa strzel, kurwa.
Dygasa, Dygasa wypierdol.
Ty gada, dobrze.
Dygasa, Dygas jest mocniejszy oponent.
O ty kurwa, dobra, to od teraz ty będziesz jebany, nie?
Patrz, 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 co się dzieje.
Wypierdoli go, pa.
Ta.
Ale masz przejebane, ale masz murzyńska, kurwo,
Kurwa.
Ja...
przejebane, nie?
O kurwa. Ale wiedziałem, że by ciasto sprawić, wiedziałem.
Co ty robisz?
Co to? O kurwa.
Chłop, no liar tak jeszcze nikt nie rzucił.
Chłop sprawdził bez kliknięcia, nie?
Queen.
Queen.
<laughs>
<laughs>
Liar.
Moc.
O, Dygas, wiedziałem, że mnie sprawdzisz.
Ja ładuję teraz broń i cię napierdalam.
Wiedziałem, że mnie sprawdzisz, wiedziałem teraz, nie?
No co Dygas może jaką wypierdala z gierki teraz?
Nie, żyję.
Świniak, kliknij Xa, kliknij Xa, świniak. Zobaczymy, czy znowu stół zajebiesz tako.
No, zaraz kliknę, zaraz kliknę, aż.
Teraz, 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 teraz.
Nie, nie mogę.
Teraz.
Nie mogę, nie mogę.
A teraz?
Też nie mogę. O, cholipka.
Dawaj.
Queen.
Zlagowało tak tą grę.
Queen.
Queen.
O, trzy queeny, no.
Liar.
No kurwa, Wiktor!
Będę cię kurwo jebał, będę cię kurwo jebał.
Będzie... <laughs> Nie, ja teraz ginę, teraz na pewno ginę już, nie?
Lying doesn't look good on you.
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie!
<laughs>
Czemu ja nie rzuciłem tej damy? Czemu nie rzuciłem tej damy? Proszę nie! Nie!
Ubił go!
Nie! Nie!
Dygas to jest taka...
Chciałeś się kurwo zwrócić przeciwko mnie?
Ubił świnia.
Dygas to jest taka kurwa, naprawdę, nie ma pytań co do tej szmaty, nie?
Dobra, na Ryśkę teraz S jest.
<laughs>
Pa, pa, pa. Rysiu będzie próbował tutaj zrobić coś,
Queen.
A to.
zaszachmacić.
Na bank chuja leciał, nie?
Ta dziwka jebana
<laughs>
Nie!
dygasowa. Ej, Dygas to jest zwykły, naprawdę kurwiszon w tej grze, nie?
Lying
Ale mam
Patrzcie go ubije.
doesn't look good.
wyzerowane kule, więc kurwa nie mam szans raczej.
Kulę ty możesz ojebać, kurwa.
Nie no, możesz go zabić przecież.
On z pierwszej niech poleci śmiecie.
Rychu, no weź jakiegoś place'a zagraj.
Tu są takie jaj.
Dobra.
<laughs> Dobra, dobra.
Rucham tą cwelówę.
Dobra.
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 Jak myśli?
Nie wierzę, nie, nie wierzę.
Liar.
<laughs> Znowu go złamał, to? <laughs> A nie,
<laughs>
Aha.
dobra, dobra.
Ale to dobrze, to dobrze.
Ile mam za sobą, Pevor?
Dwa.
Dwa.
No to mam nadzieję, że wykurwię tą dziwkę stąd.
<laughs> Ciekawe, jakby się zabili między sobą.
<laughs> Jak Rychu to wygra, to nie uwierzę w to. <laughs> To nie!
O, wygrał, wygrał!
Nemesis Nemesis zniszczony, Dygas!
Niesamowite, niesamowite.
Przecież ty tylko przez przypadek kompleksik możesz wygrać, kurwa.
Ta, przez przypadek. Dygas! Możesz co najwyżej, kurwa, mi sztangę na Oliwii, kurwa.
Dobra, <laughs> dawajcie jeszcze jednego chaosa tej.
Ojej. Nie, dawaj debila teraz.
Defila, dobra.
No.
Dawaj, debila.
Base devil.
Dobra, gotowi?
No.
Kliknijcie tam. Dawaj, Rysiu.
Już klikam.
Rychu przez przypadek wygrał.
Ale że ten Rychu to wygrał, <laughs> kurwa, to jest też hit.
Ta. Mocne gówno.
Nie przez przypadek, tylko ja Dygasa teraz rucham! O, jeszcze idealne miejsce!
No, byczek, byczek!
A będę ci takie wały przyciskał natural, że się...
Tak, tak, dobra, dobra.
No zobaczysz, zobaczysz.
No zobaczymy, to zobaczymy.
Co tam, Dygas? Kurwa, cweluchu obok siedzisz, to cię będę teraz tako...
O, ale kompleksik obok mnie, ale będzie dymany, dymany!
O tako cię będę jebał. <laughs> Ale go będę dymał, nie?
Ale ty jełopie, ty od 7 gier mnie dalej dobrze nie sprawdziłeś, ty to rozumiesz, czy to do ciebie nie dociera?
Ale cię dymam, jak zwykłego pastucha.
Two queens.
Aha.
A, tu Kings natural, wiadomo.
Liar.
Co ja zrobiłem? Kurwa, pomyliło mi
<laughs>
Dobrą i złą dał. <laughs>
się, bo mi się pomyliło, no! Nie wierzę w tego psa, teraz będzie mnie sprawdzał cały czas, kurwa.
Des.
Będzie, będzie.
Pies.
Ale na chuj grałeś przeciwko mnie w poprzedniej
Bring it on.
Ej, ale na chuj ja w ogóle nie kliknąłem tego drugiego.
rundzie. Wypierdalaj.
Ha ha ha.
Wiecie jak, gdzie mamy ich, nie?
Ta.
Psy.
Nie, tylko jeden jest.
Dobra. <laughs> Że tam przydały gra, to
O, uważaj natural, uważaj, bo cię znowu może w pierwszym sprawdzić.
One ace.
Mhm.
3 ace.
<laughs>
Liar.
<laughs> Brawo dla Ciastka!
Liar.
Pierwszy raz od 7 gier mu coś wyszło.
O.
Dobra, dobra, zobaczymy, co tu się...
Te twoje free ace to możesz sobie, wiesz, kurwa. Nie ze mną te numery, pastuchu, kurwa.
<laughs>
Typ się nabrał 35 razy, ale kurwa nie z nim te numery, rozumiesz to?
No właśnie nie, to natura zawsze te łykał te, kurwa, trójki twoje, a...
Ty kurwa obejrzyj sobie odcinki, ty jełopie pierdolony.
Ale ty się ode mnie odpierdol, Dygas.
Ty masz przez kurwa alkohol problemy z pamięcią, kurwa.
Nie, to są takie jaja, nie.
Nie będzie mnie tutaj Dygas dymał na karcioszki.
Jebać.
3 kings.
Wypierdalaj.
Liar.
Teraz
Liar.
<laughs>
Teraz dobre dał, no.
naprawdę, teraz naprawdę. Ale zrobiłeś się jak jeło, przecież to było
A zaraz został akurat pies.
Ta.
oczywiste.
Nie było oczywiste.
Jak ma być oczywiste, kurwa, jak ty debil?
Well, ain't my first rodeo.
Co to było?
Michał.
Pa, pa, poszedł za pierwszy.
Ja pierdolę, nie, no za pierwszym tym. Dobra, pierdolę was.
Michał, nagrywamy jak coś.
Dobra, to idiota jest zwykły, wypierdalaj się,
Tego.
No ja idę to przepalić, bo nie mogę to
kurwa.
No idź się przepali.
patrzeć.
<laughs> Ja nie mogę w to uwierzyć.
Szkoda, szkoda, stary, bardzo wielka szkoda, że nie nagrywałeś teraz kamerek, bo chciałbym jego kurwa minę, kurwa, zobaczyć.
3 queens. Someone's got a death wish. 1 queen.
O. One queens, one queens, one,
One Queen. To jest ten debil rzucony, jak chuj.
2 queens.
No wiadomo, wiadomo.
2 queens.
Black Devil.
1 queen.
one queen.
Grajcie se w dwójkę.
Liar.
<laughs>
<laughs>
Ja Blaku sobie przepchałem 3 fejki teraz.
No bo Blackusowi to można, nie?
Domyślam się, domyślam.
No bo Blackus nie wie, że Blackus łyka łyka jak nasika.
Blackusowi to... Idź tam palić siebie, już słuchać nie można.
Idę, kurwa.
Ale on pali w domu przecież, on pali w domu.
Idę, kompleksiaku, idę.
Przed kopem. I kiepuję se na łóżko.
Wiedziałem, że Pevor, dwie ostatnie karty miałeś dobre, nie?
Tak. Ale ci przepcham znowu 3 teraz, patrz.
Wiedziałem. No, to przepychaj, przepychaj, no.
Patrz.
Przepychaj, przepychaj. O kurde.
Co teraz są? Ace'y? No to ci przepycham,
Tak.
3 aces.
stary.
No na pewno to jest tam przepałka.
Hope that pays off.
No sprawdź go, jełopy, sprawdź, mówię ci, sprawdź go.
3 aces.
Nie, sam sobie sprawdzę.
1 ace, ace.
1 ace.
1 ace. 1 ace.
<laughs>
1 ace.
Liar.
Kurwo jebana!
<laughs> Musiał, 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 bo sam nie miał pewnie
Ej,
<laughs>
dobry.
ale ja nie miałem żadnego asa w tej grze, żadnego.
Nie miałem, nie miałem. O.
<laughs>
Let's hope this bunny's still got luck.
Ale pan siedzi do końca, siedzi do końca.
To ci trzyma, co?
Nie złapie,
Naturalowi znowu 3 fejki przepchałem, to on nic nie sprawdza.
nie złapie i wyjebie, nie?
Bo on nic nie sprawdza, jaką kartę rzuci, nie?
No nic, nic. Teraz co, queeny mamy.
3 queens.
Liar.
No na pewno.
No na pewno.
Liar.
O kurwa, miał, pierdolony miał teraz.
Pana to? Ja pierdzielę, wow! Wow! Szok.
It's me or the bullet.
Dobra, wypadł. Wypadł, byczek, wypadł. Aj, aj, aj.
Tak?
Oh!
To świniaku lecisz w nexcie za to.
No to patrz.
No to patrz.
Dajcie coś dobrego, dajcie coś dobrego.
No, Peworek zaczyna.
Uuu,
O kurde.
2 aces.
No na pewno, no na pewno, stary.
Liar.
Dziwka.
<laughs> Ja miałem Jokera i Asa. <laughs> O, lecisz, lecisz, trzymaj się, Pevor,
No chuj to sprawdzasz. Nie, nie, ja
Ain't the first time
trzymaj się.
przeżyję was wszystkich przeżyję.
I've stared down death. Oh!
A ja ile mam nad głową?
3.
Dobrze.
Na chaosa musisz.
Dobra, gram teraz ze świniak, będzie w szoku.
Dobra, dobra. Wiadomo.
No to pa.
O kurwa. O kurwa. Ale flacici.
1 king.
W chuja leci, w chuja leci, w chuja leci.
1 king.
O debil.
A chuj ci w dupę, kurwa.
Liar.
Pies jebany, kurwa, pies! Pevor, rzuciłeś czy w leciałeś?
Devila, Devila dałem.
A, no widzisz, że gaz? Przynajmniej ciebie uratowałem, kurwa.
This one's
No i lecisz za to
A ty mnie
for you, darling.
teraz.
zajebałeś, kurwa, psie.
O.
Dobrze.
Ha ha ha.
<laughs> A chuj ci w dupę.
To jest taki pies, to jest taki pies. Dobra. Rzuć, kurwa, jakieś dobre karty, kotwica.
Kingstead.
Kurwa.
Ale karaczany teraz wpadły.
Three kings.
Three cards.
<laughs>
Hello.
<laughs>
Liar.
<laughs>
Dał dobre, nie? Piesek.
Miał.
Dałem, no, miałem trzy króle. Nie, nie, trzy, dwa króle Jokera.
Tak myślałem właśnie.
A.
Zastanawiałem, czy nie wciskać Pevorowi kolejnej trójki, ale
Let's hope this bunny's still got luck.
<laughs> Mogłeś mu wcisnąć, stary.
chuj, chuj.
Try harder.
On by nie sprawdził, on by nie sprawdził, więc mówię oficjalnie.
Chuja, mi nie wciśnie nic.
No bo obsrany jest, wiadomo.
Co ja mam tutaj?
O ja pierdzielę, o mój
O.
Two aces.
god.
One ace. Two aces.
Three aces.
That's brave. Or four, three aces.
Pierdolony kot.
<laughs>
Liar.
Nie no, nie mów, że kompleksik was dyma tam.
No, wiedziałem.
A przecież nie ma ciebie.
Dygas wcisnął, kurwa, shit, kurwa, Pevorowi i chuj, kurwa, nie? Wiadomo, ja lecę i...
No i co? Ale ty lecisz, ale ty lecisz.
Just another scar for the collection.
Ja pierdolę, nie! Nie, no nie, jak on ci mógł wcisnąć ten syf? Kurwa, syfilis ci wcisnął.
Spokojnie, spokojnie.
Dobra, zobaczymy, co tu się dzieje, no.
Asy, asy.
Ogólnie Pevor ma 2 nad głową, Dygas 4, nie?
No.
Na spokojnie.
A ja teraz? To spokojnie.
One ace.
Three aces.
Liar. Liar.
<laughs>
Zła, nie, dobrze dał teraz, 100%.
Kurwa mać, on ma co ruch prawie te asy. Znaczy te trzy karty.
Nie, tylko wtedy, kiedy sprawdzasz.
Jebany.
Guess who wins?
Dobra, przeżyję to.
<laughs>
<laughs> Ej!
Jesteście takimi gównami w tę gierkę, że ja w to nie dowierzam, nie?
Dobra. Dawajcie jeszcze chaos na szybko.
Chaosik, chaosik, no.
Tak, ostatni chaosik.
A kompleksik przyszedł?
Kompleksik jesteś?
No.
To
Ja mogę zaprosić.
O.
dawaj, dawaj. Gdzie zaproszę?
A weźcie, Michał.
Weź, jak już jesteś.
No wejdź, wejdź. Czekaj, gdzie ty jesteś, Patryk?
Chodzę, mi się gierka zlagowała.
No, zlagowało.
Ale zaproś.
Chyba że dać wam szansę i sobie zagrajcie z Michałem.
Ale się rozjebiemy teraz, stary.
Nie, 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 Dygasa dymamy.
Dygas się
Dymamy, dymamy go.
Kurwa,
boi ze mną grać, bo Dygasa rucham.
No to zruchaj, dobra, to zruchaj go, zruchaj go.
kompleksik, kurwa. Kompleksik.
To kogo zapraszać?
Na 10 gier sprawdził raz dobrze.
Halo.
Mam wchodzić, czy Michał, ty wchodzisz?
Ja no mogę wejść, nie?
Ale wygrał wtedy, ale wygrał.
Wygrałem, wygrałem.
No to zapraszam Michała, tak?
Nie,
Dobra, to Michał, dymaj go.
Kamerę odpalać, nie?
wygrał wtedy, kiedy kurwa chaos poszedł i strzelaliśmy nawzajem.
No tak, no ale to on dał, a to ty sprawdziłeś w sumie, no.
Idę, idę, ładuję się.
Dobra, Pevor kliknij ready. Michał wchodzi i gramy.
Po co? Michała nie ma.
Ładuję się, ładuję się, nie wyzywaj mnie.
Laściaka, laściaka.
Przychlaszczaka.
Laściaka, laściaka. Ej, ale no fajna, <laughs> fajna jest ta gra, ja ją lubię. Lecimy, lecimy panowie.
Bilet 4. Dobra, pod kogo gracz? Będzie mnie na golfie pomagał.
Szybki, pod siebie, pod siebie. Szybki swap.
Ja mam głośną tą gierkę.
No ja też.
Ona chyba się resetuje to ustawienie.
Szybki swap, ciastko za Graczola.
To jest Chaos czy Devil?
Tak, chaos, chaos,
Chaos.
Chaos, chaos.
chaos. I lecimy.
I cały czas po jednej tylko rzucamy.
Tak.
Tak.
<coughs> Przepraszam.
Dobra, niech da dobre rozdanie, proszę państwa. Niech da dobre rozdanie.
Dobre rozdanie. O, dało, dało,
Queen.
Dało, no, dało, dało.
dobre, dało, dało, dało.
Liar.
<laughs> Dobrze sprawdził, nie? A nie!
O, zajebiście!
Ja strzelam w Pevora.
<laughs> Ja strzelam w Dygasa.
Ja też.
Mieliśmy na Dygasa bić.
Ja w Pevora walę.
Dobra, w naturale nikt nie wali.
Dobra, to dawaj.
To co kurwa, to
No nie zostaw!
Let's make this play.
Co za psyk!
w Dygasa teraz nikt nie wali.
<laughs> Ej, dwóch we mnie oczywiście.
Ta świnia miała w Dygasa wali we mnie, no.
No ja walnę w niego, bo on nikt w niego nie walił, żeby było, wiesz, fair. Jakoś, kata koś. To jest na biednego małego Grzesia, biedną małą myszkę.
Oj, oj, oj.
O, Kingi, Kingi.
Jedno małe.
Kurwa mać. Na ezie.
King. King.
Kaszka na paluchu.
King.
Kurwa, na klawiaturze mam, przepraszam, kurwa.
Liar.
Co ty, Dygas, chcesz?
O kur...
Teraz będziesz kurwa dojeżdżany.
Wcisnął ci tego zieloniaka, wcisnął, nie ma co gadać.
Here's to taking chances.
Dygasa to ja robię jak bota.
<laughs> Co za...
Jak bota.
Nie, to są... Nie, ta gra jest taka fajna, kurwa.
Biedny mały Grzesiu.
Ale tu... Ja nie lubię tego chaosu, bo tylko po jednej można, jest chujnia.
Tak, no i tak gorzej się w chuja wali. Znaczy nie wiem, tak...
No, no, ciężej, nie?
A tak to
Bo tak to nie czytasz tylko, więcej jest, musi mieć farta, a tak to możesz czytać z tego, czy ktoś jedną czyta, jakoś, wiesz, taki mind game może się odbyć, nie?
No, tak to wciskam im trzy i jesteście jebani, kurwa.
Wiadomo.
Kurwa, chyba go sprawdzić, kurwa, myślę. Zaryzykowałby, nie?
No to ryzykuj, ryzykuj.
Zaryzykowałby, zaryzykowałby, wiadomo.
<laughs>
King.
Chuj w to. Nie wiem, pierdolę następnym razem.
King. King.
King.
King. Liar.
<laughs> Ty kurwo, ty.
<laughs>
<laughs> Jest kupę. <laughs>
No nie musiałem, ale...
Everyone relax. The master's in control now.
Zostaw mnie, no zostaw mnie.
To sprawdzałeś mnie, to wypierdala, co ty myślisz?
Zostaw świniaka, stary, zostaw świniaka.
Kto nagrywa? Natural? Kto nagrywa? Kocinek.
Ja, nie.
Dobra, za późno, trzeba było wcześniej.
Dobrze, ale nie no, nieważne, możesz strzelać, nie wiem, sobie żartuję.
Dobra, to strzelaj do pola, ale to... George, Gregory.
Tak, tak.
Tak? Halo, halo?
Gregory Netherland, Floryda, co? Poland.
Co? Co ty, co?
Co?
O kurwa.
Nie wiem, o co chodzi.
O kurwa.
O kurwa.
Queen.
Chyba nie macie szans, nie?
A.
Sprawdź go, sprawdź go.
Nie, ja mam za dobre karty, żeby sprawdzać jakiegoś peda.
Nie, ja mam za dobre karty. A ja też.
Liar.
<laughs> Fuj, ale co?
Nie no, sprawdziłem co tego, nie?
Ale nie wiem.
A ja miałem trzy damy teraz.
Miałeś trzy damy?
Admit it.
No.
You all want me as your master.
No zostaw mnie, Dygas!
No patrz kurwę!
<laughs>
No patrz kurwę jebaną!
Ale dobrze, każdy będzie miał po... Nie, Dygas będzie miał trzy chyba. O. Ale zacięty
Dobra, niech se nabija potem.
Ja sprawdzam Dygasa, on wali w Pevora.
pojedynek.
Ale się to można zgadać, kurwa.
No tak.
Pevor, kurwa, słuchaj mnie. To będziesz usuwał te komentarze? <laughs>
King.
O, teraz to ja sobie gram na spokojnie,
King.
King.
Dygas to jest zwykły pies.
tak o, od buta. Teraz.
Najlepsze jest to, że
King.
Tak o!
natural nigdy nie sprawdza, jak raz mnie kurwa sprawdził, to się wyjebał, nie?
King.
To jest kurwa niesamowite.
Spokojnie.
King.
Mam za dobre karty, żeby kogoś sprawdzać, wiesz?
King.
O, to dobrze.
Liar.
<laughs> Dało się zrobić jak pet.
A, i złapany. O, murzynek.
Gin, gin, byczku, gin.
Ty zginiesz, ty zginiesz,
Ain't the first time I've
Trzymaj się,
idiocie.
Nie, on
stared down
byczek!
jebnie, to
death.
Trzymaj się, byczek.
świnia ma szczęście.
Patrz.
Oh!
Żyje, oddycha. Może co do żarcia dzisiaj zamawiamy?
Chińczyka, wiesz? Chińczyka.
Nie, Chińczyka nie.
Na pewno nie mielone, stary, bo już mielona cię za bardzo tutaj.
Chińczyku mam sranie.
Ja bym sobie zjadł
Już
O
mielone z
starczy.
kurde.
buraczkami, kurwa, i pire. Takie od mamusi.
Liar.
Dziwko. No kurwa, teraz mnie
<laughs>
Dziwko to
sprawdza!
A nie São Paulo.
Trójmiasto, a nie São Paulo.
Oh, sweetie.
O kurde.
Lying doesn't look good on you.
A ja to przeżyję, stary.
A nie no,
Przeżyję i nie.
Przeżyję.
Dygas ma 3 na 6, to kurwa może mieć takiego mocnego już shota.
Pa.
Trzymaj się. Jak bota, jak zwykłego bota.
Mocne.
Przypadkiem nie sprawdzi.
<laughs> Przypadkiem.
Nie wiem, rucham was od 6 gier, a wy coś pierdolicie, to jest za mocne, kurwa.
O tak, dobra, nie ma co, nie ma co.
King.
Jak od 6,
King.
Za dobre karty mam.
3 graliście max.
Ale jeszcze poprzedni liczę.
Liar.
To nie, Dygas, nie tym razem, nie tym razem.
Ujebane, ja już.
A, bo Dygasowi się wyzerowało, jak wyjebał w Pevora.
No tak.
Tak, tak.
A, to chuj, to już jest pograne.
A dobra, ale on leci w pierwszej.
This bunny's still got luck.
Myślisz?
Nie no, co ty.
Nie.
Ile mam? 2 czy 1?
Dwa.
Ty, dwa.
Zaraz będziesz miał trzy spokojnie. Zaraz będzie trójeczka.
Tak, bo cię będę strzelał do ciebie.
<laughs> Aha, ale kurwa jest.
King.
Ale jest jazdunia.
King.
Jest jazdunia, coś kurwi ta twoja jazdunia.
King.
Teraz nie, może nie, ale następnie na pewno gdzieś skłamał.
No tak, to.
Na pewno, teraz nie. O!
O!
O! Można wyjebać w Pevora?
Co?
Można.
A ja patrzyła teraz, ale...
A właśnie, dobra, ja zobaczę. Ja pierwszy raz sprawdzę, czy mogę w Pevora jeszcze raz zajebać.
Dobra, to ja też.
A patrz, zmienił!
<laughs>
Można, ale nie strzeliłem.
A, no dobra, czyli można nie strzelać, okej.
Ale jakby Możesz, no.
Myślałem, że ty obrócisz pistolet i wtedy ja na ciebie, wiesz o co chodzi, że cię w chuja zrobię. Ajajaj. Ja miałem same, ja miałem król, ja miałem wszystkie złe, kurwa, ogólnie karty. Więc dobrze, że Grzesiu sprawdził.
Queen.
Lakus
Queen.
No u tego wszystko, kurwa, przechodzi, nie?
nautkanej to chyba nie ma dobrych kart.
<laughs>
Liar.
Aj, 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 aj.
Dobra, hipopotamek.
Ja se strzelam, czy on se wybiera?
Strzelasz, strzelasz.
Ty.
Hipcia lecił.
This is not the worst mistake I've made.
Ręka mu się trzęsie, proszę państwa. <laughs> Tak jest.
Uuu. A znowu miałem wszystkie kmioty. Znaczy, wiesz, złe.
Dobra, świnia.
Świniak! Świniak!
Robimy tego króliczka, na króliczka to robimy, na króliczka. Świnia wjeżdża.
Jak jest na króliczka?
Świniak!
Świnia wjeżdża dzisiaj.
Queen.
A jak jest na króliczka?
Queen.
No za te uszy i chuja.
Liar.
Świniak!
Co za pies!
A ile ma świnia? Dwa.
<laughs> Nie, nie, proszę, nie, Dygas.
Nie no, kończymy.
This one's for you, darling.
Oszczędź szyneczkę, stary, oszczędź szyneczkę. O tak.
Close one.
A ja ile mam na sobą?
Dwa.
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 Kurwa, mało.
Pan pomidorek, pan pomidorek. Pan pomidorek, pan pomidorek.
King.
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 Kto pierwszy sprawdzi?
King.
Ale babki lecą.
Liar.
Kurwa nie, ja miałem króla i nie rzuciłem!
A nie ma je.
Ja pierdolę, bo mi się klika przez przypadek to gówno.
<laughs> Co za debil, co za debil.
A, przypadek.
Serio, widzowie, widzieliście
Oszukali cię rasiści.
Co za typ.
Just another scar for the
to, kurwa.
Oddałeś zwycięstwo jak
collection.
Ja pierdolę.
pies zwykły.
Nie, serio, serio, już drugi
Close one.
Zobacz, oddycham.
raz mi się tak kliknęło.
Ale to jest handicap, bo Murzyn ma jakieś szczęście z dupy w tej grze jakieś, założyliście?
Ale stary, ja to po raz powinienem wygrać.
Ta, weź, człowieku.
Miałem króla, miałem króla.
Ale chuj mnie to boli.
Ale jak nie wygrasz, to rasiści ta gra, nie?
O, tak.
No, standardzik to widzowie przed lat przerabiamy.
King.
Liar.
Ale cieszy się dumnie.
O kurwa. Ale dobra, ty będziesz miał 5 na 6, a ja cię zajebę.
Nie pierdol, że ty debilu rzuciłeś chaosa, kur... A nie no, on ma większą szansę cię wyjebać w sumie.
No on mnie.
Proszę, kurwa, zabijcie tego królika jebanego.
Let's make this bloody.
<laughs>
<laughs> Niesamowite. Ej, ile mam nad sobą?
No ale chuj, no jak dygasz cię złapie, to walisz lotę, no.
4 czy 5 mam nad sobą?
5 na 6.
Oj, oj, oj.
King.
Nie no kurwa.
Liar! Liar!
Nie mam szans, nie mam szans. Miałem same damy.
No nie masz, wypierdalaj, kurwa.
Miałem same damy. Ja pierdolę, czemu ja tak to zjebałem?
Pakuj chuja!
Dobra, no widzowie, no Dygas wygrał, no. Dygas wygrał fartem,
Bo oszukiwał
Just another
fartem, bo
rasista, tak
scar for the
oczywiście
powiedz jeszcze.
collection.
źle mi się kliknęło. Ale ogólnie grało się zajebiście, także co widzowie, mam nadzieję, że się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba, miły komentarz. Zapraszam do chłopaków, Dygas tutaj co pokazuje jeszcze. I to było na tyle, trzymajcie się ciepło, panowie, dzięki oczywiście.
Cześć, fajnie się grało, fajnie się was jebało.
Cześć, cześć!